Cześć, świadomy sukces, Irena Dudek. Kochać i żałować, czy nie kochać i żałować? Kochać i żałować, albo nie kochać i żałować. Niestety, jakkolwiek postąpisz, to będziesz żałować. Jeśli źle trafisz, nie wyjdzie ci związek, to będziesz żałować. Ale jeśli będziecie szczęśliwi i skończy się wasz czas, to też będziesz żałować. Tutaj sprawdza się przysłowie naszych babć i mam, że lepiej kochać chociaż chwilę i nie żałować, niż nie kochać i tylko żałować. Zgadzasz się ze mną? Jeśli chcesz wiedzieć więcej, jak osiągnąć świadomy sukces w jakimkolwiek temacie, kliknij w link poniżej filmu. Pozdrawiam.